Hejka, od razu zaznaczę, żeby nie było, ten film nie zawiera spoilerów, o ile jesteście na bieżąco z anime. Jeśli chodzi o mangę, to Oda ostatnio mega gotuje, a to znaczy, że nosiło mnie, żeby zrobić jakiś film z One Piece'a. No po prostu musiałem coś wrzucić, bo bym nie wytrzymał. Dostajemy coraz więcej przebudzonych owoców, więc pomyślałem, że fajnym pomysłem będzie wymyślenie, jak może wyglądać przebudzenie w danym przypadku. Natchnął mnie do tego też komentarz jednego z widzów, który pisał o wymyślonym Bankaju z Bleacha i zasadach jego działania. Jeśli ten film będzie miał dużo łapek i komentarzy, to zrobimy sobie serię z wymyślania mocy, wzmocnieniach mocy, które już istnieją i tak dalej. Niekoniecznie z One Piece'a, ale to już zależy od was. Z tego względu, że ten film trzeba traktować jako zabawę, to zachęcam was do podzielenia się w komentarzu potencjalnym przebudzeniem waszego ulubionego owocu. Myślę, że starczy tyle słów wstępu, zapraszam do wymyślania. To dosłownie pierwsza postać, która wpada do głowy, jak się myśli o postaciach bez przebudzenia. Być może przez pomyłkę i dla gagu stał się Janko, ale widać, że zależy mu na zdobyciu One Piece'a, zależy mu na skarbach i nie zamierza się cofać przed nikim, nawet przed Michałkiem czy Krokusiem. Buggy zdecydowanie potrzebuje zgarnąć jakiegoś power-upa, by w ogóle liczyć się w grze o tytuł Króla Piratów, a najłatwiejszym sposobem, by to osiągnąć, jest przebudzenie owocu. Wbrew pozorom nie brzmi to aż tak naciąganie, jak może się wydawać. Buggy non-stop używa swojej mocy, żeby powiększać swój strój i pokazać, jaki to on nie jest potężny. Podczas wojny używał swojej mocy do unikania ataków Michałka. Plus Buggy'ego dosłownie nie da się trafić przy pomocy miecza, a być może i przy pomocy innej broni białej. Nie wiem, czy kojarzycie moc Gildartsa z Fairy Tail, ale właśnie tak sobie wyobrażam przebudzenie naszego kochanego klauna. Moc, która pozwala rozszczepić otaczające nas obiekty na atomy. Oczywiście z konkretnymi ograniczeniami. W dodatku brakuje mi trochę latania, czyli czegoś, co od początku anime jest gagiem, no bo niby może latać, ale nie w całości, w końcu jego stopy muszą dotykać podłoża. Być może jego przebudzenie by to w jakiś sposób umożliwiało? Tak więc myślę, że ten scenariusz jest dość prawdopodobny i Oda dla żartu wręczy mu przebudzenie. Ale się okaże, że dalej nie jest wystarczająco silny i w dalszym ciągu będzie wykorzystywany w formie chodzącego gagu. Na ten moment nie wiadomo, co dokładnie stało się z Morią, ale jak mam strzelać, to jeszcze o nim usłyszymy. Oda po prostu lubi wyciągać starsze postacie i powtórnie je wykorzystywać. Gecko ma niesamowicie ciekawą moc, która sprawia, że dalej się liczy na nowym świecie.
Jasne, można mu zarzucić, że stracił zapał, motywację i pewność siebie po walce z Kaido. Ale mam wrażenie, że utrata Absaloma popchnie go do zaplanowania zemsty na załodze Czarnobrodego. Moc jego owocu polega na manipulacji cieniami, może przy ich pomocy atakować, ale także się bronić. Jednak najciekawszą zdolnością jest odbieranie cienia innym osobom i wkładanie go do martwych ciał. W ten sposób może stworzyć sobie poddaną mu nieśmiertelną armię. Wyskoczył mi ostatnio na Facebooku post, na którym stał Moria, a przed nim wskrzeszone, poszywane ciała Białobrodego i Rogera. Gecko dosłownie jakby chciał, to mógłby zdobywać potężne ciała, które są zakopane. Nie wiemy co z ciałem Rogera, ale ciała Ace'a i Białobrodego mógłby wykopać. Uważam, że jego owoc ma niesamowity potencjał, a jego przebudzenie może być game changerem. Bo wyobraźcie sobie, jakby mógł na przykład przy pomocy cienia tworzyć takie małe teleporty. Polegałoby to na tym, że złapany obiekt, atak, cokolwiek może zostać przeniesione do innego cienia. Warunkiem korzystania z tej umiejętności by było światło oczywiście, bo im więcej wytworzonego cienia, tym silniejszy owoc. W dodatku sam Gecko by mógł się teleportować przy pomocy tych cieni. Myślę, że na jakiś określony obszar, raczej mniejszy niż dalszy. No i jestem ciekawy, jak dalej potoczą się losy Mori i czy rzeczywiście zobaczymy przebudzenie jego owocu. Następną postacią na liście jest Brook z owocem, który przywraca do życia i pozwala na malutkie manipulowanie swoją duszą. W tym przypadku nie uważam, by przebudzona moc była jakoś wyjątkowo potężna pod względem siły, ale zdecydowanie użyteczna. Już wam przedstawiam mój punkt widzenia. Uważam, że przebudzenie owocu Yomi umożliwi kontakt ze zmarłymi. Pozwoli Brookowi na jakby wprowadzenie duszy zmarłego do jego starego ciała i przywróci mu zdolność komunikacji na jakiś czas. Tylko tyle i aż tyle. Pewnie się zastanawiacie, po co taka zdolność, jak to nie jest użyteczne i brzmi durnie. Uważam, że byłoby to takie ostateczne spełnienie marzenia Brooka o powrocie jego starej załogi do Laboona. W ten sposób mogliby dopełnić obietnicę złożoną wielorybowi i ze spokojem duszy wrócić do krainy zmarłych. Tak właśnie sobie wyobrażam zakończenie jego historii. Kolejny owoc jest dość ciekawym przypadkiem, bo nie do końca wiadomo, jak działa. Podstawowa moc to manipulacja czasem obiektów, ale okazało się, że tak naprawdę Bonney przemienia obiekt w obiekt z jednej z potencjalnie alternatywnych przyszłości.
Wiem, że to brzmi trochę zagmatwanie, ale opiera się na wyobraźni, co jest ciężkim motywem do przedstawienia. Tak szczerze, to nie wydaje mi się, by Bonney do końca historii przebudziła swój owoc. W końcu jego moc jest dość popierdzielona i wydaje się jedną z najsilniejszych. Mimo wszystko uznałem, że wymyślenie jej przemiany będzie zabawne, więc trochę pogłówkowałem i doszedłem do pewnego pomysłu. W zasadzie jestem sobie w stanie wyobrazić, jak może wyglądać przebudzenie jej owocu. By użyć swojej mocy na obiekcie, musi go pierw dotknąć. Co prawda, nie musi bezpośrednio ciałem, bo trzymanymi obiektami typu miecz też może dotykać, ale jednak dotyk jest wymagany. Uznałem, że w przypadku, w którym owoc sam w sobie jest niesamowicie mocny, nie można go boostować nie wiadomo jak bardzo. Wpadłem na pomysł, by podczas przebudzenia Bonney mogła wykorzystywać swój owoc za pomocą oczu. Nie musi już dotykać celu, tylko wystarczy, że na niego spojrzy. Oczywiście takie wykorzystanie owocu by ją mocno obciążało fizycznie, jak w przypadku innych użytkowników. Wydaje mi się to najlepszą opcją. Ostatnim owocem jest Horohoro użytkowniczki Perony. Jej umiejętność sprawia, że tworzy duszki, które przelatując przez osobę jakby zabierają mu chęć do życia. Jest na tyle potężna, że sama przed przeskokiem pokonała potworne trio i gdyby nie Usopp, to byłby ich koniec. W zasadzie w jej przypadku myślałem o dwóch możliwościach przebudzenia, ale uznałem, że pierwsze odrzucam, bo zbytnio przypomina mi moc Mori. Otóż pierwszym pomysłem było to, że podczas przebudzenia Perona może umieszczać duchy w ciałach przeciwników, co sprawia, że na jakiś czas zabiera im kontrolę nad ciałem. Ale odpuśćmy sobie ten motyw, wydaje mi się, że opcja druga jest o niebo lepsza i prostsza. W tej opcji Perona zwyczajnie może zmieniać swoje ciało w ducha, może poruszać się swobodnie przez obiekty i dosłownie chować głęboko w ziemi, jeśli jest taka potrzeba. W dodatku może latać, więc można powiedzieć, że to moc dająca pełną swobodę ruchu. Oczywiście, żeby nie było tak pięknie, jej duchowe ciało w dalszym ciągu można zranić przy pomocy ataków wzmocnionych haki.